Od kilku tygodni nagrywam dla Was materiały na temat koronawirusa. Robię to dlatego, że uważam, że to jest bardzo, ale to bardzo poważna sprawa. Nie zmieniam tego zdania, podtrzymuję to. Natomiast teraz chcę opowiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, o bardzo ważnym aspekcie całej tej historii, który akurat zależy najbardziej od nas. Jeżeli ktoś może, niech zostanie w domu. Ci, którzy mogą, niech bezwzględnie zamkną drzwi i niech nie wychodzą na zewnątrz. Kontaktujmy się jak, z jak najmniejszą grupą osób. Młodzi ludzie, uczniowie, macie dwa tygodnie bez szkoły. Nie traktujcie tego jako okazji do spotkania się ze znajomymi, wspólnego wyjścia do kina, wspólnego pójścia gdzieś do pubu, do parku. Nie kontaktujcie się z innymi. To jest kluczowe. Każdy kontakt to potencjalne przekazanie wirusa z jednej osoby na drugą. Jeżeli to jest kontakt w większej grupie, to to ryzyko jest naprawdę spore. To, co teraz się dzieje we Włoszech, a tylko dzisiaj zmarło prawie dwieście osób, to jest wynik właśnie nieposzanowania tej zasady. Tam w którymś momencie zarządzono, że mecze piłki nożnej będą odbywały się przy pustych trybunach. Włosi niespecjalnie się tym przejęli i zaczęli masowo przychodzić do knajp, do restauracji, do barów i tam oglądać. Dlaczego to jest takie ważne? Ja Wam pokażę wykres, który pojawiał się w mediach w ostatnich dniach dosyć często, ale chcę go pokazać właśnie przy tej okazji. Spójrzcie na ten wykres. To są dwa scenariusze rozwoju sytuacji. To jest scenariusz szybkiego wzrostu, szybkiego narastania grupy osób, które są nosicielami, które są chore. To jest scenariusz, w którym ta epidemia narasta w sposób wolniejszy. A tutaj jest przerywana linia, która jest pojemnością służby zdrowia. Każda służba zdrowia na całym świecie ma taki współczynnik, to można policzyć taką właśnie pojemność, czyli możliwość do, do zajęcia się odpowiednią grupą pacjentów. Można sobie wyobrazić sytuację, że powierzchnia pod tymi dwoma wykresami jest podobna. Innymi słowy, że podobna grupa osób zostanie zakażona. Natomiast istotne jest to, żeby ten wzrost, ten kąt tutaj tego, tego wzrostu był jak najbardziej płaski, żeby był jak najmniejszy. Dlaczego to jest takie ważne? Właśnie po to, właśnie dlatego, żeby nie przekroczyć tutaj tej przerywanej linii. Każdy przypadek, który ją przekroczy, to jest przypadek, którym lekarze, pielęgniarki, służba zdrowia nie będą mogli się już zająć. Po prostu tak jest teraz we Włoszech, że osoby stare, które zachorują, po prostu nawet nie są przyjmowane do szpitala, bo w tych szpitalach nie ma dla nich miejsc, nie ma dla nich łóżek, nie ma dla nich sprzętu, na przykład respiratorów.
W Polsce może się udać przez to, że chociażby zamknęliśmy szkoły wtedy, kiedy w ogóle jeszcze nie było ani jednego śmiertelnego przypadku. Mam nadzieję, że zostaną jak najszybciej zamknięte granice. Mam nadzieję, że jak najszybciej zostaną zamknięte miasta. Mówiąc zamknięte miasta, nie mam na myśli tego, że drzwi każdego z naszych domów i mieszkań zostaną zaspawane albo zabite deskami. Mam na myśli to, że na rogatkach miast będzie, będą posterunki wojskowe czy policyjne, mocno, mocno utrudniające wyjazd. Jest to niezwykle istotne właśnie po to, żeby nie zakażać kolejnych osób. Ogromny apel do Was. W, w tak skomplikowanej sytuacji jak ta jest ważnych wiele elementów. Wiele elementów wpływa na to, ile osób zostanie zakażonych i ile osób finalnie poniesie śmierć. Istotne są możliwości służby zdrowia, istotne są odpowiednie procedury, odpowiednie wyszkolenie, odpowiedni sprzęt. Nie mam absolutnie żadnych wątpliwości, że polscy lekarze są świetnie wyszkoleni. Nie mam żadnych wątpliwości, że łóżka na wysokospecjalistycznych oddziałach w polskich szpitalach są też dobrze wyposażone. Jesteśmy krajem biednym, w związku z tym rezerwy mamy dużo mniejsze. Respiratorów możemy mieć dużo mniej niż inni. Dlatego tak istotne jest, jeszcze raz ten wykres pokażę, tak istotne jest, żebyśmy zrobili totalnie, ale to totalnie wszystko, żeby epidemia w Polsce toczyła się tym scenariuszem, a nie tym scenariuszem. Co możemy zrobić? Zostać w domu. Nie wychodzić, absolutnie nie wychodzić. To nie jest tak, że to są wakacje, to nie jest tak, że to jest urlop, to nie jest tak, że to jest okazja do tego, żeby podreperować gdzieś tam nasze sprawy towarzyskie, wybrać się do rodziny, do babci, do cioci, odwiedzić znajomych, którym się właśnie urodził syn albo córka. Zostańcie w domach, nie spotykajcie się z nikim. Jeżeli musicie iść do sklepu, to idźcie kupić tylko te rzeczy, które są wam potrzebne. Nie spacerujcie po galeriach handlowych, nie wybierajcie się do kina. Jeżeli idziecie do parku, to po to, żeby sobie pobiegać, a nie po to, żeby się spotkać w większej grupie. To jest niezwykle ważne i bardzo, bardzo... Ach, zaschło mi w gardle. I bardzo, bardzo Was o to proszę. A przy okazji zapraszam i na kanał YouTube'owy, i na fanpage facebookowy Nauka to Lubię. Obiecuję, że jak długo będzie się dało, no teraz to zabrzmiało tak jak co najmniej sam bym był nosicielem wirusa, więc obiecuję, że będę tam te tematy podejmował, będę Was informował o wszystkich nowościach, o wszystkich rzeczach, które uważam, że są istotne. Nie chcę straszyć. Nie ma potrzeby wykupywania sklepów. W Polsce żywności jest wystarczająco dużo. Natomiast jest bezwzględna potrzeba odizolowania się. Po prostu. Dziękuję.